Uuu. Dobra, nie wiem, po co tak robię. <clears throat> Dobra, no to co? W dzisiejszym odcinku będzie Manhunt. W sumie więcej dowiecie się w normalnej części odcinka. Byłoby miło, gdybyście dali łapkę w górę i zasubskrybowali kanał. Typowy polski youtuber be like. Znaczy co? No a więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, już się, jakby coś nagrywanie się zaczęło, jakby ja tak gadam na nagraniu. Dobra, tutaj Kinektos. Mamy puszka bojowego. Mamy Wiki. I mamy Randoma.
No elo, elo.
I dzisiaj ich wspaniała trójca będzie musiała mieć bardzo ważne zadanie upolowania Kinektosa za pomocą tylko kilofów. Nieważne, czy jesteście gotowi, czy nie. No zaczniemy to za sekundę. Jak ktoś dowódcą, wybrali sami dowódcę. Dowódcą jest Wiki. A więc będzie mocno. No, nie wiem, co już jeszcze mogę powiedzieć. Chyba możemy zaczynać. Dobra, no to let's go. Let's go, pierwsza runda. Oni mnie nie słyszą, ja nie słyszę ich, więc jest proste. A, to co mogę więcej powiedzieć? Oni mogą mnie kilować. Czekaj, aż wyskoczę. Nie, no nie chce mi się. Czy to jest ten ich Big Mózg Master Plan, o którym gadali? <laughs> Jak coś, na Discordzie będziecie mieli wstawiony dźwięk tylko, że będziecie mieli dźwięk z Discorda, widzowie, ale tylko te jakieś najciekawsze fragmenty, żeby was nie zanudzić po prostu jakimiś tam krótkimi wypowiedziami nudnymi. Jezu, ja myślałem, że ja już tu chłopa mam, a to mucha mi usiadła na ekranie. <laughs> Jezu, jaki gang za mną leci. Ej, bo nie są upo, oni lecą niżej ode mnie, oni mnie nie dogonią, czyli... O Jezu, odkleiło trochę kolegów. Dobra. Chyba wiem co jakiś czas tylko, czy się nagrywa mi dźwięk, ale tam dobra, mniejsza z tym. Oni mnie gonią, jaka ekipa. Ekipa Freeza nowa to chyba jest. Wy nowa ekipa. Ej, bo oni lecą za nisko, żeby mnie dogonić. Dobra, ja się uciekam. O, zapomniałem im powiedzieć, że wygram, kiedy ostatni zone się zamknie. A zony będą leciały normalnie, jak w zwykłej rozgrywce Battle Royale'a. Nie wolno mi ich zabijać. Oni mogą mnie tylko kilofować, ja ich nie słyszę. Proste, proste. Są zwierzęta, żeby nam trochę ułatwiło cokolwiek zadanie.
O kurde, oni są tam na ognisku, Oni się macują, ej, to nawet nie jest głupie w sumie. Kurde, zamrażarek nie można otwierać. Czy ja sobie odpindowałem też przy... Nie, zamrażarki to są tylko przedmioty. Dobra, a ja muszę jechać i sobie szukać po prostu leczenie. Nie, ja wyłączy... A no tak, bo ja skrzynki wyłączyłem. Kurde, czy się teraz nagrywa ten dźwięk z DC? Jak mi się telefon uśpi. Kurde, jak telefon mi się uśpi, to mi automatycznie też dźwięk wywala z DC. Tego nie przemyślałem. Będę chyba musiał jednak z może być, może jej nie być. Więc jeżeli ją widzicie, że będzie znalazłem jakiś sposób po prostu, żeby telefon mi się nie uśpił. Kurde, co ja właśnie zrobiłem? Bo to auto może mi się przydać, bo to jest chyba najszybsze w grze. O, siema, punkt zerowy, jak tam? Dobra, tam jest moje auto. Ja muszę znaleźć sobie leczenie proste. Właśnie się tylko z czymś ważnej rzeczy. Że chyba nie, skrzynki nie działają i leczenia z niczego nie można zdobyć. Tego nie przemyślałem. Oni tam coś gadają, bo widzę, że się ich ikony na DC świecą, ale dobra. Kurczaki, może one mają leczenie w sobie. O, dobra. Trzeba zrobić po prostu KINEKTOS Leda Classic. U, kew, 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 kew. To jest jedyny chyba sposób na zdobywanie kewa. Te beczki. Jeszcze gdybym znalazł tego supply dropa, o ile on już jest na kreatywnym, to już w ogóle będzie, jak tego supply dropa znajdę przenośnego. A to jest chyba najbardziej przydatna rzecz, którą muszę mieć. Tylko że zapomniałem o tym, że lód się nie respi żaden. Ej, to jest serio jest takie fajne utrudnienie, że lód się nie respi. Bo przez to, że lód się nie respi, oni będą mieli też trudniej. Bo oni też nie będą mogli się uleczyć, jak umrą od fall damage czy coś. Myślę, że nie będą mogli się trochę bardziej. Gorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie oni są. Bo ja tu ej, ale dobry pomysł nawet zrobiłem, miałem, żeby tu przyjść, bo dzięki temu będę mógł teraz zdobyć i Maxi, i Kewa. Jeszcze zrobimy drugą rundę na no buildzie. O nie. Puszek. <laughs> On mnie nie widzi. O kurde, dobra, trzeba zrobić stąd już lotę pomału. O nie, oczywiście balon się glitchuje jak zawsze. <gasps> Ej, bo ja mogę tu stać. Ej, to nie jest głupi pomysł. O kurde, on tu biegnie, on chyba o mnie wie. Oni o mnie wiedzą, o kurde, lepiej odwrót robię. No nie. Nie, balon jest jakiś upo.
<laughs> Dobra, idź! No, aha, no teraz też wywaliło, chcecie mi... Tylko nie wywaliło mnie to. <laughs> Dobra, nie wiem, gdzie poleciałem. <laughs> S, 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 S. Kurde, znowu, dobra, chyba ta runda może być taka trochę gorsza. Oni się chyba, Puszek im chyba coś nagadał, że uciekłem tam. Jezu, piękne. Najlepsze jest to, że ja nie słyszę tych dialogów. Gdybym słyszał, co oni gadają, to bym taką bekę pewnie cisnął. Nie, ich odkleiło, oni poszli na chromowe. Ja już stąd kewa całego zajmowałem, jaki tu był, więc essa to. Takie bardzo. Tak. To, to, tu, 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 ti, tu, ta, ta, tu, ta, ta, tu, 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 ti, tu. No. Nie no, serio nudno mi się tu robi już. O kurde. No dobra, zrobimy chociaż trochę emocji. Pytanie, czy chociaż to moje zdradzenie chwilowej pozycji coś im da. O kurde. Chyba trafiłem akurat na moment, w którym oni tu latają. O kurde. A ja może jednak zrobię odwrót, bo chyba właśnie się wrzuciłem w paszczę lwa. A mój balon dalej miał strefę, ale dobra, chcę trochę emocji. Czy oni cokolwiek ogarnęli, że to ja byłem? No dobra, ich odkleiło, oni chyba się nie strzelili, że to ja byłem. Nie, a jeden tam autem już jedzie. Mam chyba stąd bezpiecznego spadku żadnego. I dobra, bo oni są odsunięci stąd kilometr idealnie. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Szybko macy.
O kurde, mam mnie, mam mnie, mam mnie, to nie jest za fajne info. Nie, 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 ty debil. O kurde, bo chyba auto teraz oddałem trochę. Nie, to jest debil. Zostało ode mnie. Kurczę. O kurde. O kurde. Essa. Essa. I no mi się to odkleiło. Tych plany nas. Nie, dobra, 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 lecę. Oh shit. Ej, bo go nie wywaliło. O kurde, nie przemyślałem tego, że teraz nie ma leczenia. Dobra, muszę zaryzykować i powiedzieć na kurczaka. To jest moja ostatnia nadzieja. Nie! Kurczak! Moja nadzieja! Pff, Essa. Nie, nie, nie. Jest, jest. Uciekłem! Kurczak, kurczak, kurczak. Dobra, kurczak mi gówno daje. Tak jednak dochodzę do wniosku, że kurczak mi gówno dał. Nie, to... Kur. Teraz na rundę drugą, tylko czy jestem wyciszony? Jestem, jestem, to dobra. Tam ci się nagrywają. Tym razem już będzie dźwięk na szczęście chyba, o ile OBS teraz nie schrzani. Chciałem sobie lód przygotować specjalny, żeby móc uciekać. A oni czekają, aż wyskoczę chyba. Jakby ja słyszę, jakby, nie wiem, co wy słyszycie, ale słyszę takie jakby myr, myr, myry, jakby mówili po prostu, więc żeby nie było, że słyszę ich. To do mnie słychać tylko jakieś myry, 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 bla, bla, bla.
Dobra, oni teraz mi będą godzinę gonili. To jest dla mnie bardzo ważna i ciekawa informacja. Kolejną informacją jest, po co oni mnie gonią. Pewnie bo to manhunt. Do benzynu właśnie mi nie opłaca lecieć. Lamo, tylko tutaj tylko jedna osoba może przejść. To jeżeli oni się nie czaili, że chcę iść po Lambo, to się z nimi nie tak chyba. Że się nie czaili, że po Lambo przyszedłem. Teraz trzeba by wysadzić jakoś benzynę, więc zaraz będę wziąć peseta i mnie godzi peseta. Szkoda, że nie ma tych motorówek, bo wtedy bym mógł po prostu motorówkować się do miejsca i niezniszczalności. Jezu, chyba jeden ma jakiś przewóz trochę, ale dobra. To pyk. Jest dobra, już lód. Kurde, dobra, crashpady się przyda. Wywalaj pompo. Nie wolno mi atakować niestety. Dobra, plan jest prosty. Znajdę sobie kampę w grocie. Nie będzie to trudne, mając niby... O kurde. Chciałem powiedzieć, że nie będzie to trudne. No chyba, że mam właśnie na sobie łowców. To jednak może zwiększyć trochę mój plan. Dobra, mam to, mam to. Nie mają mnie, dobra. Jeszcze mnie nie ma, jeszcze nie mam sobie szybką szansę na ucieczkę mocarną. Szkoda, że NPC-ów nie ma, bo bym wtedy po prostu... Nie, czy oni tu wjeżdżają samochodem? Nie, nie chcę się, oni tu samochodem będą wjeżdżali. Dobra, plan jest prosty, uciekam tu. Dobra, ci są na głowie miś. Ci są na łbie miśka. Oni mnie zgubili. <laughs> Oni mnie już zgubili. Jeszcze nawet nie uciekłem jakoś, oni mnie już zgubili. Czy mnie gonią? Kurde, zlutowali tu. Jest chwila. Jest. Myślałem, że ci łowcy będą trochę bardziej wymagający, muszę przyznać. A no chyba to jest kolejna runda, w której oni będą mnie oszukali pół gry, a nie ja od nich uciekał. Ja się szykuję chyba druga gra z tego, że ja od nich nie uciekam, tylko oni po prostu mnie szukają i gramy w hide and seeka bardziej.
Dobra, szybko jedziemy teraz. Mam dwa klucze czy jeden? Szybko. Jeden. Dobra, jeszcze jeden klucz sobie muszę znaleźć. Będę miał taką chillówę już wtedy, że save będę miał. Oni jestem ciekawy, czy wiedzą, że uciekłem. Dobra, szybko, szybko, szybko. Otwierajcie się. Szybko, więcej leczenia się przyda i posiadanie fule już. Dobra, to się to wezmę nawet już chwilowo. Jestem tak zdesperowany. O, oni chyba jestem ciekawy, czy wiedzą, że poszedłem. Jak usłyszę auto, to od razu biegnę do mojej fury. Ej, serio, czy oni się nie stali, że mnie aż tam nie ma? Oni już widzą, że... O, mam. Chyba słyszałem coś w stylu mam go. Mówię, nie jestem pewny, ja tak to dobrze słyszę. Jakieś mrówki. Więc trudno mi powiedzieć, czy on mówił mam go, czy co innego. Mówię, nie wiem, jak wy to słyszycie, bo wy to może słyszycie płynne słowa, a ja tego tak nie słyszę na nich. Oni coś mówią o jakimś balonie, więc może... Chyba mnie widzą. Chyba się na pułapkę nabrali. Jestem na chromowym skrzyżowaniu. Nowe chromowe skrzyżowanie. Ale że chodzi im, że sobie podkurzyłem. Mówię, ja ich trochę słyszę, ale to moje słyszenie ich to jest jak granie w głuchych telefon. Jakby to jest moje takie trochę ułatwienie. Widzę tam kropę jakąś. Pierwszy raz kogoś widzę od tego, jak uciekłem z groty. A serio, nikt się nie nabrał? Nie, tych odkleja, oni rozwalają drzewa i krzaki. Ich odkleja, oni rozwalają drzewa i krzaki, a wupą. No dobra, to jest ewidentnie to nie. Jest tam, jest tam, jest tam. Nie, bo ci się strzela. Ja chyba do nich idę i mówię, że mają być bez broni. Ej, wy, a wy wiecie, że macie bez broni grać?
Nie no, wy jesteście coś upo, ja mówię, że za... Ale fajnie, że w ogóle daliście mi się uleczyć beczką w krzaku, to bardzo miło, dziękuję wam za to. No w krzaku się uleczyłem. Myślałem, że wy... Ja mówię, o kurde, muszę uciekać, bo zobaczą pewnie niebieskiego świecącego się krzaka. Dobra, to już idę od was, nara. Dobra, nabrali się, nabrali, nabrali. Wyciszyłem się? Tak. No i zobaczmy, gdzieś tam, może gdzieś tam uciekłem. Ja bym mówił, że oni są pod where? Bo oni są gdzieś tu. Okej, wiem, gdzie jest reszta, wiem już, gdzie jest reszta. Jeszcze jeden krzak, jeszcze jeden krzak. O kurde, muszę założyć drugą słuchawkę, bo to będzie, że ich zbyt słyszę już. Ryb więcej może? Tak. A to jedna coś nie wiem. Dobra, bo ci krzaki chodzą już. Będą sądzać krzaki? Nie, no nie chcę. Ja tu zona nie mam. O shit, ja tu szedłem specjalnie, żebym się nie zdradzać, tam w krzakach siedziałem. Widzę jeszcze krzaka, nie. Ci się chyba zbyt nabrali. O ile dobrze ich słyszę. Kurde, jeden jest tam. <laughs> Dlaczego?